Woda wokół nas.
Cześć, jestem Błękitka.
A ja Groblik!
To my poprowadzimy dzisiejszą lekcję. Hurra! Hurra!
Przyjechaliśmy do Was z M P W I K we Wrocławiu, czyli z Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, firmy, która dostarcza wodę do Waszych kranów i zajmuje się wodą, która po wykorzystaniu wypływa z Waszych mieszkań i domów.
Ale M P W I K to nie tylko dobra woda w kranie, to również czyste rzeki, bo dbamy o to, żeby ich nie zanieczyszczać. Dzisiaj opowiemy Wam, skąd się bierze woda i jak krąży w przyrodzie.
Jest z nami też tajemniczy wodny duch, duch Woduch.
To on odpowie na wszystkie Wasze pytania dotyczące wody i dlaczego tak bardzo powinniśmy o nią dbać.
Halo, halo!
Dzień dobry, Woduchu.
Dzień dobry, miło mi, że jestem tu dzisiaj z wami. Nasze spotkanie rozpocznę od kilku ciekawostek.
Super!
Czy wiecie, że na kuli ziemskiej jest około siedemdziesiąt pięć procent wody w postaci na przykład oceanów, mórz, rzek, jezior czy stawów? Pozostałe dwadzieścia pięć procent to lądy. Tej wody na Ziemi jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt trylionów. Woda dzieli się na słoną i słodką. Do picia używamy słodkiej wody, której jest tylko trzy procent. Woda pitna trzy procent, woda słona dziewięćdziesiąt siedem procent. W naszym ciele jest bardzo dużo wody, aż siedemdziesiąt pięć procent, a codziennie z naszego ciała wychodzą dwa litry wody. Jeden litr przez siusianie, pół litra przez pocenie się, pół litra przez oddychanie. Dlatego codziennie trzeba pić co najmniej sześć szklanek wody.
A czy wiecie, jak wygląda obieg wody w przyrodzie? Duchu, może coś nam opowiesz na ten temat?
Oczywiście chmurka składa się z malutkich kropelek wody. W czasie deszczu woda spada na ziemię, a z ziemi spływa do rzek. Z rzeki pobieramy wodę, aby ją oczyścić, a potem w zakładzie produkcji wody uzdatniamy ją. Czystą wodę pompujemy rurami do miasta. Z kranu w łazience płynie czysta woda. Po wykorzystaniu wody, na przykład po wykąpaniu się, woda odpływa rurami do kanalizacji. Tymi rurami dopływa do oczyszczalni ścieków. W oczyszczalni ścieki są pozbawiane wszystkich brudów. Ścieki oczyszczone, czyste jak woda, wypływają do rzeki.
Jak jest ciepło, woda z rzeki paruje i kropelki znów lecą do góry na chmurkę.
A czy wiecie, że M P W I K, oczyszczając wodę, nieustannie bada jej jakość?
Tereny wodonośne to chroniony obszar, z którego pobierana jest woda. Ich powierzchnia wynosi tysiąc czterysta siedemdziesiąt hektarów, czyli jest czterdzieści dziewięć razy większa od wrocławskiego zoo. Tereny te zamieszkują sarny, zające, bobry, a także wiele innych gatunków zwierząt i dzikich ptaków. Do zakładu produkcji wody na Grobli woda spływa właśnie z terenów wodonośnych Wrocławia. W budynku, który nazywamy odżelaziaczem, woda jest rozpryskiwana jak pod prysznicem. W ten sposób ma kontakt z powietrzem i łączy się z tlenem. Wtedy też ciężkie substancje, takie jak na przykład żelazo, opadają na dno i oddzielają się od wody. Do zakładu produkcji wody Mokry Dwór woda dopływa prosto z rzek Oławy i Nysy Kłodzkiej. W komorach szybkiego mieszania małe cząstki brudu, których nie widać gołym okiem, łączą się w większe. Takie duże zanieczyszczenia są łatwiejsze do usunięcia. Do ich zlepiania używamy specjalnej substancji zwanej koagulantem.
Woduchu, co trzeba zrobić, aby woda była przezroczysta?
W osadniku, czyli w miejscu, w którym ciężkie zanieczyszczenia opadają na dno, duża łopatka zgarnia i usuwa wszystkie brudy.
A czy wiecie, że zakład produkcji wody na Grobli dostarcza wodę mieszkańcom Wrocławia już ponad sto czterdzieści pięć lat, a jego ozdobą jest zabytkowa wieża ciśnień? Znajduje się ona blisko Hydropolis, czyli naszego Centrum Edukacji Ekologicznej, do którego Was serdecznie zapraszamy.
Pozwolisz, Grobliku, że dokończę. O czym to ja mówiłem? A tak, teraz woda trafia do budynku filtrów piaskowych. Są tam duże baseny wypełnione piaskiem, który działa jak sitko. Woda przepływa z góry na dół i w piasku zostają nawet najmniejsze zanieczyszczenia. Następnym krokiem jest dodanie do wody specjalnego gazu, czyli ozonu. Ozon to taki rodzaj tlenu, który potrafi usunąć nieprzyjemny smak i zapach wody. To dlatego pijemy przejrzystą wodę o neutralnym smaku i zapachu.
Woduchu, a czy to prawda, że wodę oczyszcza też węgiel?
Są to tak zwane zanieczyszczenia organiczne. Filtry węglowe to duże baseny wypełnione węglem. Woda przepływa przez nie i zostawia za sobą wszystkie te nieczystości, które do tej pory nie zostały z niej usunięte.
A czy wiecie, że M P W I K, oczyszczając wodę, nieustannie bada jej jakość?
Wyobraźcie sobie, że w ciągu całego roku pobieranych jest ponad dwanaście tysięcy próbek wody, by sprawdzić, czy jest smaczna i zdrowa.
No dobrze, czysta i zdatna już do picia woda płynie sobie rurami do naszych mieszkań. Ale czy te rury nie rdzewieją? Przecież one ciągle mają kontakt z wodą.
Halo, Woduchu, pomożesz nam to wyjaśnić?
Jestem, jestem. Aby nie było rdzy, do czystej wody dodajemy ług sodowy. Dzięki niemu rury w mieście nie będą się niszczyły i psuły zbyt szybko. Ług sodowy jest bezpieczny i nieszkodliwy dla człowieka.
Teraz wodę czeka długa podróż z zakładu do kranu.
Aby zapewnić jej bezpieczeństwo, dodajemy do niej jeszcze chlor. Przecież woda musi być cały czas czysta i smaczna. Nieużywana może się zepsuć tak jak mleko, wówczas straci swój dobry smak. Czasami woda musi długo płynąć rurami, zanim będziemy ją pić, a chlor sprawi, że mimo to będzie bezpieczna dla ludzi. I teraz możemy już spokojnie wypuścić naszą kropelkę do miasta.
Jupi! To tak, mamy czystą wodę w kranie.
Woduchu! A co się dzieje z brudną wodą?
Brudna woda i inne nieczystości to ścieki.
Ścieki i ich oczyszczanie to bardzo ważna sprawa. Odprowadza się je do wrocławskiej oczyszczalni ścieków, w skrócie WOŚ, a rozpoczynają one swoją drogę od komory wejściowej. Następnie trafiają na kraty rzadkie, a potem gęste. Nieczystości przepływają przez nie i największe odpady, na przykład gałązki, śmieci, zostają na kratach jak kamyki na sitku podczas przesypywania piasku. Nazywamy je skratkami, bo zatrzymują się na kratkach. Nad pracą całej oczyszczalni czuwa dyspozytornia. Trafiają tu wszystkie istotne informacje o pracy urządzeń.
To na przykład woda z pralki też jest ściekiem?
Dokładnie, Błękitko. Woda z pralki, woda z umywalki czy ze zmywarki jest ściekiem. Dzieci z pewnością chętnie usłyszą, co dalej dzieje się ze ściekami. Teraz usuwamy mniejsze zabrudzenia wielkości na przykład ziarenek piasku. Nieczystości płyną bardzo wolno, co pozwala wszystkim malutkim zabrudzeniom opaść na dno. Górą z koryta zwanego piaskownikiem wylewa się ścieki bez piasku. Natomiast osadniki to takie wielkie, okrągłe baseny, w których ze ścieków oddziela się zawiesina. To nazywa się, uwaga, trudne słowo, sedymentacją.
W czasie przepływu przez osadnik zawiesina opada na dno basenu i łopatką jest zgarniana do lejka.
A czy to prawda, że małe żyjątka zjadają nieczystości?
Świetnie! Widzę, że dużo wiecie. Tak, to prawda. Niewidoczne gołym okiem żyjątka zwane osadem czynnym całkowicie oczyszczają ściek. Te dobre bakterie potrzebują dużo pożywienia, a najbardziej lubią jeść właśnie zanieczyszczenia ze ścieków. Pochłaniając zabrudzenia, oczyszczają ścieki. Nazywamy to oczyszczaniem biologicznym. Kiedy już mikroorganizmy zjedzą wszystkie malusieńkie nieczystości, zostaną oddzielone od wody. Dzieje się to w osadnikach wtórnych. Dołem oddzielany jest osad czynny, czyli najedzone stworzonka, a górą wypływa oczyszczony ściek.
I czysty jak woda ściek, oczyszczony wpływa do rzeki.
Tak, nasz ściek jest już oczyszczony i wygląda zupełnie jak woda. Teraz wystarczy tylko kanałem wylotowym wprowadzić go do rzeki. Ściek ten jest równie czysty jak woda, o czym świadczą ryby, które chętnie przypływają w okolice kanału wylotowego. Wszystko, co zostało oddzielone i usunięte ze ścieków, to osad. Najpierw go zagęszczamy, a potem odwadniamy poprzez wyciśnięcie z niego wody, żeby zajmował mniej miejsca. Wywieziony z oczyszczalni osad stosuje się do naprawiania zniszczonych terenów. Dodaje się go do gleby, ponieważ jest on bardzo pożywny dla roślin.
Duchu, bardzo dziękujemy za twoje wsparcie i za to, że pomogłeś nam poznać, jak woda krąży w przyrodzie. Moi drodzy, dziękujemy za wspólną lekcję i świetną zabawę.
Miło nam, że mogliśmy być dzisiaj z wami.
Dziękujemy ci, Woduchu!
Cała przyjemność po mojej stronie. Pamiętajcie, dbajcie o wodę i zapraszamy do naszego Hydropolis i na stronę w w w kropka m p w i k dzieciom kropka p l.